Cześć, witam Was na kolejnej wyprawie. Dziś odwiedzamy byłą spółdzielnię wyrobów cukierniczych. Tak jak widzicie, pierwszy budynek mamy kotłownię, w której są jeszcze jakieś pozostałości mebli. Drzwi zaspawane. Mamy pozostałości lamp jeszcze. No trochę strach. Tam nam się niestety już zawaliło. Tutaj też mamy jakieś meble jeszcze. Niestety po kotłowni to już raczej śladu nie ma. Co dziwne, zostały kable. Tam mamy jeszcze magazyny, ale pójdziemy do przodu. Tam była produkcja oraz biura. Jest też na samym końcu będzie perełka, która stoi tutaj. Na temat samego obiektu niestety niedużo Wam powiem, dlatego że samych informacji w internecie, jak i od znajomych nie uzyskałem wiele. Nie znam roku założenia, niestety roku zamknięcia też nie. Wiem tylko, co było powodem zamknięcia. Mianowicie było to przestarzała linia produkcyjna. Na pewno rok samego zamknięcia będzie można zobaczyć na dokumentach, które można znaleźć jeszcze tutaj na terenie. Tak. Mamy pierwsze magazyny. O, ale chłodno. Tutaj mamy pozostałości jakichś rur. O dziwo się zachowały. Regały. Tutaj Tak, nic niestety więcej nie ma. Jeżeli chodzi o sam obiekt, na pewno wiem, że jakiś czas temu było o nim dość głośno, dlatego że nie pamiętam, czy był to właściciel, czy po prostu ktoś wylał tutaj bardzo dużą ilość przepalonego oleju, którego niestety zapach czuć do tej pory. Duża ilość to dosłownie kilka cystern, z tego co udało mi się znaleźć w internecie z informacji. Tutaj mamy pozostałości po regałach. Tutaj była prawdopodobnie hala produkcyjna po prawo, jak i po lewo. Niestety na tą zawaliło się drzewo, jak widzicie. Więc lada moment wpadnie do środka. Tutaj mamy pozostałości jakichś urządzeń. Tam chyba szafki elektryczne. Wchodził tu niestety nie będę, bo jest dość duże ryzyko. Tutaj też już dach niestety prawdopodobnie przecieka. Tutaj mamy pozostałość po prawdopodobnie dużej lodówce, chłodni. No, hale mniej więcej są puste, wyglądają tak samo. Na pewno jest spore echo w nich. Ogólnie sam obiekt, tak jak mówiłem wam, nie znam daty jego zamknięcia. Ale jestem tu już trzeci raz, bo wcześniej nie udało mi się nic nagrać ze względu, że na terenie grano w ASG i zrobiłem tylko kilka zdjęć na starych fakturach, które znalazłem tam, zresztą na pewno tam przejdziemy. Udało mi się znaleźć datę zakupu materiałów około 1996 albo 86. Nie powiem wam teraz dokładnie, no spróbujemy coś. Na pewno spróbujemy coś ustalić. Jeżeli chodzi, no tu już studienek niestety nie ma. Teraz tak, co by tu wybrać? Tutaj mamy jeszcze pozostałości po chłodniach, tam dalej mamy biuro, a pójdziemy tutaj.
Jak widzicie, jest druga część tej hali, gdzie na przykład został jeszcze telefon z numerem telefonu. Niestety nigdzie już z niego nie zadzwonimy dzisiaj. O, zniknęła. Tutaj jeszcze tydzień temu była taka spora maszyna. Niestety zniknęła. Tak jak wam mówiłem, tutaj też jest sporo rozrzuconych materiałów. Wrocławianka. Sporo można powiedzieć, że ulotek o maszynach, które znajdują się. Tutaj nawet mamy nie po polsku. Pozostałe instrukcje jeszcze. Przejdziemy teraz tutaj. I tutaj, tak jak wam mówiłem, właśnie wcześniej te dokumenty były w biurze. Nie wiem, jak trafiły one tutaj. Jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Niestety faktur zakupu nie ma. Były one w tamtym drugim budynku, ale niestety z tego, co udało mi się zobaczyć tydzień temu, zostały prawdopodobnie spalone. Bo zostały puste segregatory. Tutaj mam na pewno instrukcję obsługi do jakiejś maszyny. Tutaj mamy karty wyposażenia jeszcze. Tu jak mnie wam stare wuzetki. Niestety nic więcej nie widzę, co pomogłoby nam ustalić tutaj datę zamknięcia tego obiektu. Mam nawet zbiornik na paliwo do samochodu, co tutaj nie powinien się znajdować. Raczej. Tutaj byliśmy. Tutaj nie ma nic ciekawego. Jest kompletnie częściowo zawalone, zostały tylko jakieś stare regały. Pokażę wam biuro. A mianowicie to, co z niego zostało. Ostatnim razem właśnie jak byłem, to tutaj można było znaleźć faktury. Niestety, jak widzicie, już ich nie ma.
A w samych biurach też zbyt dużo nie zostało. Zostały w sumie same śmieci. Tutaj mamy pozostałości właśnie też po fakturach. Tutaj one są z 2000 roku. Tutaj mamy z 2003 roku. O, tutaj nic już nie ma. Tutaj mamy klatkę schodową na górę. Tu mamy pozostałości po starym czajniku. I tutaj mamy jeszcze jedno pomieszczenie, tak jak łazienka plus kuchnia. O dziwo została jeszcze lodówka na samym końcu. Jak widzicie, została kabina prysznicowa, to znaczy jej część. Tutaj również w dalszym ciągu są łazienki oraz pomieszczenia. No tak właśnie kończy się wandalizm w naszym kraju. Niestety dziury w drzwiach, które widać dosłownie wszędzie. Przejdziemy do góry, pokażę wam górę. Choć nie ma tutaj w sumie nic szczególnego. Tutaj mamy pozostałość po łazience bądź kuchni. Tak jak mówiłem wam, zostały rury. Dość dużo okablowania, stare wózki. Mamy nawet deskę do prasowania. Gotowe ścianki z regipsów niestety komuś przeszkadzały. I tutaj jest nietypowa rzecz. Bardzo ładny stary regał. Rzadko spotykany. Dawno nie widziałem tak jeszcze w dobrym stanie, bo jest cały, nawet szyby ma całe. Tam mamy pozostałości jakichś dokumentów. Tutaj mamy prawdopodobnie jakieś biuro jeszcze. No niestety tutaj ja się nie rozczytam za bardzo. Jakieś wuzetki. Tutaj mamy też pozostałości po dokumentach.
Tutaj też prawdopodobnie była kuchnia. Tutaj tak jakby ktoś nocował, bo jest to dość przyszykowane, że tak powiem. I tam się już paru rzeczy brakuje. Szafka pusta. Były tu nawet o dziwo widzę rolety antywłamaniowe, więc widocznie musiało być to coś ważnego, bo zostały uchwyty na ścianach. Tutaj mamy jeszcze kawałek jakiejś pozostałości gazety. Może uda nam się dowiedzieć coś więcej. 5 czerwca 2009 rok, Gazeta Wrocławska. A tutaj z tej strony możemy wyjść na dwór, gdzie można zobaczyć jeszcze kawałki halogenów. Niestety prądu w obiekcie już nie ma, jak widzicie, szafa została zniszczona. No i po prostu kable poszły na złom. O dziwo, na terenie obiektu był nawet basen, z tego co widzę. Dobrze, to już przejdziemy do przodu i tam mam dla Was jeszcze jedną perełkę. Tutaj zostały nawet dwie anteny satelitarne. Mam pozostałości po paletach, skrzynkach. Tak jak widzicie, tutaj mamy bramę wjazdową. Tutaj mamy pierwszy... No i jaszczurka wystraszyła mnie. Mamy pierwsze pozostałości jeszcze jakichś budynków. Gdzieś mam latarkę. O dziwo, dach bardzo ładnie wygląda. Pozostałości mebli. Prawdopodobnie był to jakiś warsztat, dlatego że te maszyny też ktoś musiał naprawiać. Oczywiście graffiti musi być. Jakby inaczej. I dalej mamy kolejny budynek. Czuć bardzo mocny zapach właśnie tego oleju, który został tutaj wylany. To już co prawda nie bardzo nic zostało. Teraz pokażę Wam perełkę, która na pewno została na tym terenie, o której dużo osób nie wie. Na pewno by jej tutaj już nie było.
Oto ona. W sumie one, bo są ich dwie. Jest to prawdopodobnie Trabant, z tego co wiem. A o samochodach nie wiem dużo. To nie moja dziedzina akurat. Co prawda, no, dużo w nim już nie zostało. Ale na pewno kierownicę mamy i szyby jeszcze są. Silnik niestety ktoś już sobie pożyczył. Tutaj jest żuk, z którego też już niewiele zostało. Choć nie powiem, bo jeszcze tak źle się nie trzyma. No ale niestety kierownicy nie ma, ale jest silnik. Na pewno jest silnik. Tutaj mamy również jakieś pozostałości po prawdopodobnie maszynach. Tylko wcześniej było to wrzucone w środku, widzę teraz ktoś to wyniósł. To jest dziura w płocie, prawdopodobnie naszykowana jest do wyniesienia. No i tutaj też już za bardzo nic nie ma, jeden wielki śmietnik. Coś tam w krzakach siedzi. Tak naprawdę nic tutaj nie ma, są pozostałości po skrzynkach elektrycznych, kawałki lamp. No nic, to by było na tyle. Pokazałem wam, ile mogłem. Ile w sumie w tej fabryce zostało. Zostało jeszcze kilka budynków z tyłu, tam wcześniej, ale one są w takim stanie, że strach jest po prostu do nich wejść. Po prostu sypią się same, dachy mają pozawalane, więc myślę, że nie ma po prostu sensu wchodzić do środka. Pamiętajmy, że żadne zdjęcie ani ujęcie nie jest warte naszego zdrowia i życia. Nie zapomnij o subskrypcji kanału. Linki do Facebooka oczywiście w opisie. Pamiętajcie również, że nasza strona wspiera akcję Zasady Urbexu, co warto przypomnieć. Razem z Sietrą jesteśmy organizatorem tej akcji. I zapraszam Was na Facebooka. No i to tyle. Do zobaczenia na następnej wyprawie.